Cześć moi drodzy. E, takie krótkie czytanko jeszcze postanowiłam zrobić, ponieważ była pełnia, a naprawdę nie miałam kiedy zrobić czytania. Chcę sprawdzić po prostu, jaka jest energia, tak na szybciutko. E, I co się w tej pełni zaczęło dziać, co ona nam przyniosła. E, jak zwykle dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze, za to, że jesteście. I zawsze bierzcie te czytania oczywiście szeroko z różnych perspektyw, bo nie wszystko jest też dla wszystkich. Mam nadzieję, że to zawsze filtrujecie przez pryzmat Waszego życia, przez Wasze jakby poglądy. To są tylko wskazówki. Ok. Co, co, jaka karta wypadła? Piękna droga, ale ona nam się odwróciła. Ja Wam to przeczytam, bo te przesłania z tych kart wyroczni są bardzo ciekawe. Naprawdę takie głębokie. Przestań próbować naprawiać relacje, które Twoim zdaniem zostały zerwane. Uznaj, że w tej chwili wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być i doceń tkwiące w tym nieodłączne piękno. Kiedy to zrozumiesz, będziesz w stanie wprowadzić zmianę, której pragniesz. Nie angażuj się w plotki na temat ciemności i wad innych. Uważaj, aby nie dać się uwieść powierzchownemu pięknu, pięknemu projektowi lub związkowi, chyba że jesteś skłonny lub skłonna zapłacić za to później wysoką cenę. Um, myślę, że przychodzi do nas takie spojrzenie na siebie. Na to, czy pewne rzeczy warto jest, w pewne rzeczy warto się angażować, tak jak tam było powiedziane, nie ulegaj też ciemności, że nie, nie warto czasami wikłać się w pewne dziwne, tajemnicze sprawy, które nic do naszego życia nie wniosą, a tylko spowodują dużo stresu. Więc być może zmierzanie właśnie, nakierowanie na to zmierzanie tą piękną drogą, w drogę takiej um, cierpliwości, czułości, empatii, <clears throat> serdeczności, piękna. Jest tutaj takie nawołanie, żeby właśnie w tę stronę iść. I zobaczymy sobie krótko, co było, co jest i co będzie. Dobrze, co było? Królowa kielichów.
Dziewiątka kielichów i cztery miecze. Słuchajcie, będzie uzdrawianie, ale y, słuchajcie, u barana y, miałam w czytaniu y, miesięcznym na grudzień właśnie królową kielichów. Ech, i miłość. Tu mo- może być cały czas proces uzdrawiania, bo tam też mi się proces. Pierwsze, co mi się nasunęło, to, to właśnie proces. Ale tu pójście właśnie tą drogą piękna. Być może właśnie byliśmy zbyt otwarci, być może wikłaliśmy się w jakieś relacje, związki, które były w jakiś sposób obciążające, ale tu jest dawanie znów miłości sobie, uwagi sobie, skoncentrowanie na sobie, na tym, żeby nie patrzeć na innych, że, że to nie oni, ich sprawy, to nie znaczy, że nie mamy się innymi interesować, ale nasz kierunek, w którą stronę my chcemy zmierzać. I tu nas napomina karta, tak, żeby iść w stronę piękna, czułości, twórczości, kreatywności, w stronę serdeczności, takiego, tego, co nam daje takie zadowolenie wewnętrzne, pomocy, bo to, że komuś pomagamy, to nas też podbudowuje, tak, że możemy coś dla kogoś zrobić. Królowa kielichów. Manifestowanie, widzicie? Stawiam na siebie, tworzę mój świat takim, jakim bym chciała, żeby był, żeby był ciepły, troskliwy, czuły, opiekuńczy. To jest właśnie ta, ta taka słodycz życia. To nie znaczy, że tam ma być cukierkowo, lukierkowo, że odżegnuję się już od tej dziesiątki buław, zrzucam ciężar. To, ile mam, to doka- dokańczam i zaczynam manifestować nowe moje życie. Zaczynam się inaczej komunikować. Zaczynam właśnie być liderem w swoim własnym życiu, bo porzucam, coś już być może zaczyna się manifestować. Cały czas to może było manifestowane. I teraz zmiana, zmiana, zmiana kierunku drogi, bo daje sobie poczucie wartości, spełnienia, zadowolenia z siebie, kieruje uwagę na siebie, że to jest, to jest ta wartość, nie na samolubstwo, tylko że ja też jestem ważny, ważna. I tu jest, zobaczcie, może ktoś, co prawda pokazała się karta dziewięciu kielichów szczęśliwego singla, ale to nie, nie zawsze <laughs> oczywiście tak musi być. E, mogą tu być szczęśliwe e, relacje, może tu być szczęśliwe również e, połączenie, coś, co wreszcie daje mi satysfakcję. Nie, że jestem, bo jestem, bo muszę i to nie musi odpowiadać temu związkowi romantycznemu. Mam fajnych przyjaciół, Może być właśnie singiel, ale grono przyjaciół, znajomych, gdzie się cieszymy, rozumiemy, współpracujemy, czy to na, w szkole, czy to w pracy. Możemy razem imprezować, możemy razem się spotykać, możemy grać w karty i co tylko dusza zapragnie. Możemy właśnie, może się pojawić właśnie ktoś, kto wreszcie będzie odpowiadał dla niektórych mi, tak? Kto będzie jakby miał może podobne zainteresowania, kto będzie na takie będzie flow. Ale tak jak mówię, to może być albo taka firma, w której będę, taka energia przychodzi, zadowolenia z tego, co, co jest, co mam, z wolności, z radości, że mogę mówić to, co myślę. To nie znaczy, żeby obrażać innych, ale że nie muszę krępować moich myśli. Jest tu jakieś uleczanie siebie też. I pewnych sytuacji, swojego być może serca, cztery miecze. Um, tak, to co było w przeszłości, to teraz może wychodzić i to jest... Nagle czuję wolność, tak? Bo być może cały czas działałem, działałam według jakiegoś wzorca i znów zobaczcie, wtedy się pokazał król denarów, a teraz królowa denarów. Jestem pewna siebie, piękna, yy, zadbana, twórcza, kreatywna, opiekuńcza. Yy, umiem zadbać o dom, o rodzinę, yy, o wszystko. O siebie najważniejsze umiem zadbać. Ale dopiero teraz uleczam jakieś rzeczy, które siedzą we mnie od dawna. Jest, mam jeszcze dużo rzeczy do przerobienia. Być może czegoś się boję, czegoś się lękam, być może pewnych kwestii kiedyś bym nie podjęła się. A teraz zaczynam robić coś, co wreszcie, to co mi w duszy gra, tak? To, co jest piękne, twórcze, kreatywne. Bardzo piękna energia. Słuchajcie, radości. Uzdrawianie jest moich lęków, strachów, czegoś, co, co właśnie ma, mamy w sobie, co idzie za nami, co, nie, co nas blokuje. Tu może trudne emocje, może tu jest właśnie praca z trudnymi emocjami, z tym właśnie, co nas męczy, dręczy, co nie pozwala się rozwijać. I będzie uleczanie tego. Bo chcemy być szczęśliwi, zadowoleni, mieć dobre towarzystwo. Wiadomo, zawsze pojawią się problemy, bo to jest nieuniknione, ale idę w tą stronę światła, tak? Radości, szczęścia, spełnienia. Co tu jeszcze? No i miejcie to zaangażowanie w jakąś sprawę ukryte. Może tu jest właśnie, tu jest powiedziane filantropia. <clears throat> Ale najważniejsze jest tu poszukiwanie siebie, tak? Poszukiwanie siebie i bycie niezachwianym w tym, co, co się robi. To jest dom ryb, które potrafią no, być takie chwiejne, ale tu jest chodzenie właśnie w to zadowolenie, czyli w uczuciowość. U baranów było podobnie, taka energia się pokazuje. E, tak, zaglądanie w głąb. Skorpion mówi o sekretach, o tajemnicach i tu jest rozwiązywanie tych tajemnic, tak? Oczyszczanie, jakby rodzicie się na nowo. Tu jest zmartwychwstanie, tak? Może to oczyszczanie właśnie tych sekretów, tajemnic i to oczyszczenie da Wam siłę, wzmocnicie się, będziecie gotowi zmierzyć się lub jesteście, cały czas może to się dzieje. Będziemy wszyscy uzdrowić pewne rzeczy, z którymi możemy się pożegnać. Partnerstwo, współpraca, balans i tu jest też waga, tak? Jeżeli chodzi o uczucia, o emocje, o takie spełnienie relacyjne i tu powiem Wam szczerze, że nie, nie bardzo to y, widzę w tych kwestiach takich romantycznych, tylko z ludźmi, tak? Z ludźmi. Merkury, komunikacja, dużo rozmów, spotkań, um, myśli. I też u-, uważajcie, co, co mówicie, jak mówicie, tak? Bym powiedziała. Albo, albo może też inaczej. Może do niedawna baliście się pewnych rzeczy wypowiedzieć, a teraz będziecie, właśnie to się uzdrawia. Tylko żeby znów nie przesadzić, prawda? Listy, informacje, dokumenty, testamenty, nowość, dziecko, wczesne stadium, zaufanie, niedojrzałość. Dlatego mówię, nie, żebyście nie przesadzili, tak? To jest dopiero uzdrawianie. Być może spisujecie to, prowadzicie dziennik yy, lub będziecie, lub będą przychodziły informacje i o nowym początku. Zaczyna się coś nowego. Komunikacja, jest dużo rozmów z ludźmi. Tajemnice znów się pokazały, nieznane, nieznane dokumenty, nieznane możliwości. Może jeżeli się tutaj uzdrowimy w tej czwórce mieczy, to otworzą się przed nami nowe możliwości, nowe rzeczy, nowe perspektywy. Bo do tej pory nie robiliśmy czegoś ze strachu, a teraz się uwalniamy, teraz manifestujemy swoje życie takim, jakim byśmy chcieli, żeby ono, żeby ono było. Zmiany, dokładnie. E, może sprawy urzędowo-sądowe mogą się też pojawić, może rozstrzygnięcia, dlatego przyjdą te zmiany.
Rozstrzygnięcia pewnych spraw. I nowy, znów się pokazało dziecko, nowy początek, zaufanie, ale też mogą być, jeżeli ktoś ma dzieci, kwestie, kwestie dzieci, ale ja tu to bardziej energetycznie widzę jako nowy początek. Coś przyjdzie, co, przyjdą jakieś rozstrzygnięcia, co spowoduje zmiany i przyjdzie coś nowego. Być może będą to nowe zajęcia, tak? Nad czymś będziecie pracować, nad czymś nowym. Um, czymś, co może chcecie, tak? Może chcieliście zawsze to robić, a nigdy nie mogliście, bo coś was blokowało zawsze. I anioł miłosierdzia, przebaczenie, zrozumienie siebie, współczucie. I słuchajcie, spadły karty. I dwie już akurat. Mądrość i anioł, wiedza, nauka. Może będziecie się uczyć harmonii, równowagi, opanowania, zgodności, spokoju i dobrej rady, kompetencji, autorytet, przemyślenia. Może będziecie podnosić też, takie możliwości są wasze kompetencje. A żeby coś było bardziej zgodne z wami, być może wasze, wasze życie, żeby było bardziej po waszej myśli, żeby coś się zmieniło. Eks-, dokładnie, ekspansja, rozrost, nowe możliwości i skoncentrowanie się na czym, bo tu się sfokusowanie się pokazało. Już Wam czytam ekspansja dwadzieścia. Ekspansja rozwoju, a nawet zakończenia wyzwań, które mogły być trudne. Nadszedł czas, aby poszukać nowego kierunku lub bliżej przyjrzeć się niemożliwościom, które się przed Tobą otworzyły. Możliwościom, <laughs> przepraszam, możliwościom, które się przed Tobą otworzyły. Zmiany nadchodzą, ale mogą być bardziej wymagające niż się spodziewasz, dopóki się nie zorientujesz. Może nastąpić zdrada, którą bardzo trudno zaakceptować i utrata może być szokiem. Jeśli w jakikolwiek sposób cierpisz z powodu jakichkolwiek wyzwań, jest to przypuszczenie, jest to przypomnienie, aby przestać dusić w sobie złość, smutek lub żal i że teraz już czas, aby przejść dalej. Długowieczność, nieśmiertelność, pożądanie, seks. Lew, strzelec, ogień i powietrze. I słuchajcie, moi drodzy, na tę pełnię to już naprawdę wszystko. Dzisiaj takie krótkie, treściwe pytanie, co nam, czytanie, <laughs> co nam ta energia pełni przyniosła. Pełnia była bodajże w byku, więc pewnie dlatego tyle tej energii takiej tu mi się byczej pokazało. Tak to przynajmniej odebrałam, takiej stawianie na, na swoje piękno, na swoje zadowolenie, na finanse też, na, na swój luksus, na zadowolenie z siebie.
I bardzo dobrze. I bardzo dobrze na wartość swoją, tak? Na, na, też na te kwestie właśnie piękna, duchowości. Co prawda, no denary to tak bardziej tu na ziemi i luksus ten ziemski, aczkolwiek karta piękna nawołuje nas, żeby iść w tą, tą czułość, troskliwość, w tą lekkość bytu, że tak powiem. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na mojego maila, który jest w opisie, duszydroga małpa gmail kropka com. A jeżeli chcecie wspierać mój kanał, to również w opisie jest link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. A na dzisiaj to już wszystko. Zrobiło się ciemno na dworze, więc kończę. Buziaki i pa pa!